Siemano, tu Denis Górniak, Flinston. Witamy na moim rejonie, czyli widzimy się w moim mieście Bytom. Jak wiecie, dziewiętnastego lutego wystąpię na gali M M A Silesian dziewięć w moim rodzinnym mieście. Także tak jak wcześniej mówiłem, gala odbyła się w Bytomiu. Będą tutaj lokalni zawodnicy, w tym ja. Yy, większość właśnie chłopaków znam. Wiem, że są wariatami. Także pokażemy śląską yy, bitwę, czyli Śląsk kontra reszta Polski. No i co? Na co dzień przygotowuję się w Śląskiej Akademii Sportu Walki, Shark Top Team Bytom, a wywodzę się z Fight Club Bytom. Także reprezentuję te trzy kluby. Możecie liczyć na twardą bitkę. Moja kariera zaczęła się, gdy miałem sześć lat. Wtedy dziadek zaprowadził mnie do bytomskiej szkoły jiu-jitsu. Eee, kolegował się z moim trenerem Grzesiem Skibniewskim. No i co? Od tamtej pory trenuję, już dziewiętnasty rok leci, jak jestem w sporcie. Także tak jak mówiłem, leci już mi dziewiętnasty rok w treningu. W międzyczasie właśnie zdobyłem wiele tytułów. Miałem też zawodowe walki w M M A, potem miałem przerwę przez dwa i pół roku jakoś. No i co, wróciłem w boksie zawodowym. Miałem w tym roku wcześniejszym dwie walki zawodowe w boksie, dwie wygrane w pierwszych rundach przez K O.
Także Mateusz, ja ci straszyć nie będę, bo od straszenia to są duchy, ale szykuj się na najważniejszy sprawdzian w twoim życiu. Także trenuj, dużo zdrowia, widzimy się dziewiętnastego. Że znajdujemy się pod halą Osir w Bytomiu. dziewiętnastego lutego odbędzie się tu mordobicie, także wspierajcie mnie oraz lokalnych chłopaków.